No i jak? Co po maturze? Studia, a może praca? Jeżeli studia, to gdzie? Na Polibudzie, na Uniwerku jest tyle możliwości. No a może jednak zrobić sobie gap year, rok przerwy i popracować. No tak, tylko w jakim zawodzie? Jaką karierę wybrać? To odległe pytania. Pomyślmy o czymś bliższym. Weekend. Najbliższy weekend. Będę imprezować, zadbam o relacje, a może siądę do zakuwania, posłucham rodziców i pomyślę o przyszłości. Właśnie te relacje. Ta dziewczyna czy inna, ten chłopak czy inny. Wiara, chodzić do kościoła, nie chodzić. Teraz temat protestów, apostazja. Jest bardzo dużo pytań. Jest bardzo dużo decyzji do podjęcia każdego dnia. I to sprawia niewątpliwy trud. Dlatego przygotowaliśmy dla Was rekolekcje, warsztaty o podejmowaniu decyzji. Chcemy spojrzeć na ten temat przez pryzmat wiary. Jak wiara, jak relacja z Bogiem może wpływać, może pomóc nam w podejmowaniu decyzji. A może jest taka wiara, która nam przeszkadza. Będzie temat obrazów Boga. Będzie temat uczuć, jakie one mają wpływy na proces decyzyjny. Czym jest wola Boża? Czy powinienem się jej bać? Jeżeli nie, to dlaczego się jej boję? Jest wiele trudu, jeśli chodzi o takie poważne decyzje. Czasami ten trud jest tak duży, że wręcz unikamy ich podejmowania. Po prostu idziemy rozpędem, bo inni nam kazali, bo inni tak mówią, bo inni oczekują. Nie pozwól, żeby życie po prostu tak płynęło ci przez palce, żeby ktoś inny za ciebie decydował. Razem z Bogiem możesz mieć tę wolność do chwycenia życia w swoje ręce, prędzej czy później. I chcemy cię wprowadzić na tę ścieżkę, zainspirować cię do tego. Nie będziemy głosić kazań, nie będziemy ci mówić, jak masz żyć, ale chcemy wspólnie spędzić ten czas. To będą 3-godzinne warsztaty, gdzie też będziecie mieli przestrzeń wypowiedzi. Mamy programy, gdzie można się anonimowo wypowiadać w różnych ankietach, będą wykresy i tak dalej. Tak, żebyśmy wiedzieli, w jakim miejscu wszyscy jesteśmy, żeby to nie było oderwane od rzeczywistości. Niedługo podamy kolejne informacje i właśnie linki do zapisów, a to jest tylko taka zajawka. Mam na imię Krzysztof, jestem jezuitą, pracuję w Szkole Kontaktu z Bogiem i razem z Tomaszem przygotowujemy dla Ciebie właśnie takie rekolekcje, warsztaty.